Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się z Wami w miejscowości, pod miejscowością Innsbruck w Austrii. Spaliśmy tutaj właśnie w hotelu, w którym mamy czternaście superchargerów V trzy. I zanim przejdziemy do głównego tematu odcinka, chciałbym Wam po-, po-, powiedzieć, dlaczego nie warto ładować samochodu rano, gdy śpimy przykładowo w hotelu, tak jak my dzisiaj. Chodzi o to, że bateria w momencie przyjazdu wczoraj była rozgrzana, więc mogła osiągnąć pełną moc, czyli ponad sto trzydzieści kilowatów. Przez to, że nie podłączyłem jej wieczorem, zrobiłem to celowo, tylko zostawiłem na noc na piętnastu procentach i podłączyłem ją rano o czwartej trzydzieści, samochód osiągnął maksymalną moc dziewięćdziesiąt jeden kilowatów, no i ta moc szybko zaczęła spadać i całe ładowanie było o wiele dłuższe. Dlatego zawsze warto ładować samochód na przykład do osiemdziesięciu procent wieczorem i gdybym nie nagrywał filmu, tak bym zrobił, żebym wczoraj naładował do osiemdziesięciu procent, przed snem bym odłączył auto i rano bym dobił do stu procent i to byłoby o wiele szybsze i bardziej efektywne. E, I to jest też ciekawostka, że samochód ładował się trzy godziny dwadzieścia cztery minuty na Superchargerze, tylko dlatego, że to jest starsza Tesla, która ma prawie czterysta tysięcy przebiegu, zrobione przez nas. E, no i po prostu bateria musiała się balansować, bo głównie ładujemy na szybkich ładowarkach, więc te ostatnie dwadzieścia procent ładowało się z jakieś dwie godziny, ponad dwie godziny i, i tam te ostatnie dwa trzy procent to też chyba z godzinę. E, przejdźmy sobie teraz do tematu głównego odcinka, ja Was zapraszam do oglądania. Jakiś czas temu w internecie pojawił się film odnośnie ekologii samochodów elektrycznych i bardzo, bardzo wiele osób mnie prosiło, żebym, e, odniósł się do tego filmu. Dlatego dzisiaj może nie będę się odnosił, ponieważ, e, filmu na kanale Povagowani nie byłem w stanie obejrzeć naraz do końca, e, ponieważ jest taki ne- bardzo negatywny wydźwięk i dużo takich, e, nie do końca, e, prawdziwych, może niektóre nawet prawdziwe informacje, ale kompletnie wyssane jakby z kontekstu, e, tego wszystkiego. Dlatego ja dzisiaj postanowiłem nagrać film po prostu takimi moimi oczami, co myślę o ekologii, o samochodach elektrycznych i w kilku punktach też odniosę się do, e, do tamtego filmu i do ró-, również innych argumentów, które często słyszę przeciwko samochodom elektrycznym. Dzisiejszy odcinek będzie nagrywany w trasie, żeby też pokazać, że da się bez problemu. Wracamy z Włoch, z Rzymu dokładnie. Dzisiaj tutaj spaliśmy, tysiąc kilometrów za nami i tysiąc przed nami. Dokładnie dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć kilometrów mamy stąd do Poznania i musimy zrobić trzy postoje na ładowanie, czyli niecałe trzy godziny będziemy się na całej trasie ładować. Zapraszam Was również do oglądania mojego innego filmu o ekologii, o ekologiczności samochodów elektrycznych i samochodów spalinowych. E, to jest film animowany, przygotowany przy współpracy z Castrol i z Fully Charged. E, I tam możecie w tym filmie zobaczyć, jak wygląda proces, e, od wydobycia ropy naftowej, e, po transport i tak dalej, aż na stację benzynową. I możecie zobaczyć też, jak wygląda proces produkcji energii i jak to finalnie, jak wygląda taki rozrachunek. I warto sobie to zobaczyć, żeby zobrazować. Możecie to zobaczyć sobie teraz, zanim dokończycie oglądać ten film.
E, I to jest to, coś, o czym też często osoby, które poruszają temat samochodów elektrycznych, tego, że nie są ekologiczne, często nie mówią. Mówią zawsze o produkcji baterii, mówią o produkcji prądu z węgla i o wielu, wielu innych rzeczach, ale bardzo rzadko, naprawdę jest bardzo mało materiałów, w których ktoś sięgnął dalej i e, zaczął analizować to, ile tak naprawdę energii kosztuje wyprodukowanie baryłki ropy naftowej, wyprodukowanie litra paliwa na stacji z transportem, ze wszystkim po drodze. To są naprawdę przeogromne ilości energii, dlatego zapraszam Was na początek do oglądania tego filmu tutaj na górze podlinkowanego i za chwilę wróćcie i obejrzyjcie dalszą część.
Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Ooh, girl, nah, nah. Ooh, girl, nah, nah. Baby girl, don't need to flex. Dance to the rhythm and you do all the rest. Ooh, girl, nah.
Osobiście uważam, że to wszystko idzie trochę w złym kierunku, ponieważ odbywa się takie trochę podzielenie społeczeństwa i trochę robi się to mocno polityczne. Ja uważam osobiście, że każdy powinien mieć możliwość dokonania własnego wyboru, czyli ci, co chcą jeździć elektrykami, niech nimi jeżdżą, a ci, co nie chcą, niech nimi nie jeżdżą. A tymczasem to, co się dzieje w Polsce i na świecie, to jest takie na siłę przekonywanie siebie do, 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 do tego, że coś jest słuszne, jedno lub drugie. I ja po dłuższym zastanowieniu jednak dochodzę do wniosku, że zakaz jakby sprzedaży samochodów elektrycznych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku może nie do końca jest dobry, dlatego że też w pewien sposób nie dziwię się osobom, które, które się potem denerwują, bo te wszystkie filmy, które widzimy, te wszystkie osoby, które zajmują się motoryzacją tą taką klasyczną, spalinową i nagle nagrywają filmy przeciwko elektrykom, często bagatelizuj-, bagatelizując ważne elementy tego, to mam wrażenie, że to są po prostu osoby, które są, no wiecie, to jest trochę jak, jak z zabawkami. Podam wam przykład. Jeżeli mamy dwa samochodziki i zabierzemy dziecku jeden, po prostu powiemy, że za rok nie będziesz mógł już kupić sobie takiej zabawki, tylko będziesz mógł kupić taką, która jest teoretycznie bardziej ekologiczna. No to wiadomo, że dziecko się wkurzy i za wszelką cenę będzie chciało tą zabawkę zatrzymać albo kupić, móc sobie kupić. Ale jeżeli pokażemy, że ta zabawka faktycznie jest lepsza, ale tą nadal pozwolimy ludziom kupować, to być może oni sami po prostu dokonają tego wyboru i sami stwierdzą, że po jakimś czasie, że nie warto już w ogóle tych produkować, bo nie są potrzebne, a ludzie interesują się tymi. I uważam, że w tą stronę powinniśmy iść, czyli, czyli to, co ja robię w sumie. Ja bardzo rzadko jestem takim radykałem, który mówi, że elektryki tylko i, i nic więcej. Osoby, które ze mną rozmawiały, e, mogły się pewnie o tym przekonać. E, Ja też często miałem taką sytuację, że od-, odradzałem zakupu samochodu elektrycznego, dlatego że wiem, że to nie jest dla każdego. Jeżeli ktoś ma jakąś tam specyficzną pracę, która wymaga różnych tras na róż-, w różnych jakby regionach, nie ma możliwości ładowania, jakby ja jestem w stanie to zaakceptować i sam wiele razy powiedziałem, ok, kup auto spalinowe albo hybrydowe plug-in, to będzie dobre rozwiązanie. Dlatego warto zawsze e, zachować umiar w tym wszystkim. A mam wrażenie, że to, co się teraz dzieje, ta cała dyskusja, która się odbywa od kilku ostatnich lat, to jest taka wojna jednych przeciwko drugim. I tak naprawdę to społeczeństwo ro-, robi się bardzo spolaryzowane i problem jest w tym, że tak naprawdę ludzie często już nie wiedzą, gdzie jest prawda i gdzie jej szukać. I zwróćcie uwagę, że osoby, które często występują w tych materiałach, zachowują się jak takie dzieci, którym zabrano tą przysłowiową zabawkę, bo argumenty, których używają, często są niedorzeczne, czasami są, czasami są prawdziwe, ale prawda zawsze jest pokazywana, mam wrażenie, tylko z tej jednej strony, czyli e, z tej negatywnej strony elektryków, ale zawsze jest przemilczana ta negatywna strona samochodów spalinowych, albo ma, jest mały wydźwięk odnośnie strony pozytywnej samochodów elektrycznych. E, I też często zdarzają się kopie. Na przykład film, o którym powiedziałem, jest y, czystą kopią. Możecie sobie sprawdzić film, e, jak się nazywał ten kanał, Car Guys, jakoś tak, macie podlinkowany pod opisem filmu. No i się okazuje, że jak prześledzicie sobie te dwa filmy, to się okazuje, że bardzo dużo, nawet infografik jest tych samych. Także nawet autor filmu Povagowani nie dodał informacji, że ten film jest, jest po prostu kopią czyjąś i tam tak naprawdę pewnie ponad pięćdziesiąt procent informacji jest skopiowanych słowo w słowo, więc to warto też sobie sprawdzić. Kolejnym aspektem jest to, że tytuł, sam tytuł filmu, który od razu sugeruje, że wszyscy kłamią i wiele osób może poczuć się urażona przez to, bo ja chociażby moją twórczością, czy wiele, wiele innych osób, które uważam, że robią kawał dobrej roboty przy promowaniu elektromobilności, ale takim neutralnym promowaniu, że ja nie, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie wciskam każdemu samochodu elektrycznego, tylko zachęcam do tego. I zawsze uważam, że lepsza jest zachęta niż jakiekolwiek zmuszanie, bo zmuszanie od razu powoduje, że te osoby wkurzają się, otwierają nóż w kieszeni i po prostu chcą iść z tobą na, na noże. Więc warto na pewno zawsze zachęcać. I ten tytuł, który sugeruje, że wszyscy kłamią i że to jest jedyna prawda i że teraz tak naprawdę dowiemy się, jak to wszystko funkcjonuje, jaka jest prawda, no to samo z siebie na początku spowodowało, że ja musiałem ten film wyłączyć kilkukrotnie e, i ciężko byłoby mi, e, ciężko było mi szczerze przejść przez niego. Kolejna rzecz, cykl życia produktu.
Jeżeli chodzi o baterię, to powiem to na przykładzie nie jakichś badań, nie jakichś wyliczeń różnych instytucji, tylko na własnym przykładzie. Tesla, którą widzicie tutaj za mną, moja S K, którą jeżdżę już od sześciu lat prawie, ma przejechane już trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów i zrobiłem to głównie ja sam. I to jest przykład na to, że baterie wytrzymują bardzo długo. Degradacja tej baterii ma około piętnaście procent, niecałe piętnaście procent, dokładnie to wkrótce będę sprawdzał. I samochód dalej jest w stanie przejechać bez problemu ponad trzysta kilometrów. I jest w bardzo dobrym stanie akumulator. Dodatkowo yy, wiem, że zrobi więcej. Są Tesle, które zrobiły już ponad milion kilometrów bez awarii, więc ten cykl życia produktu jest o wiele dłuższy niż w przypadku auta spalinowego. Nawet jeżeli coś z baterią się stanie, to e, można ją e, ponownie wykorzystać jako magazyn energii lub jako powerbanki. Kiedyś, jak byłem e, w zeszłym roku na Ukrainie, e, w Tesla Service Kijów, pokazywałem Wam powerbanki, które chłopaki robią z dwóch pojedynczych ogniw e, do, z Tesli Model S. I one po prostu były rozbierane i e, ładnie pakowane w takie e, powerbanki, no i, i można było sobie ładować telefon. Więc to jest przykład zastosowania. Oprócz tego można je stosować w domach, w firmach, w różnych innych e, miejscach, gdzie możemy e, wykorzystywać magazyn energii. E, a jeżeli nie, no to są już firmy, które zajmują się recyklingiem. I to nie jest jakaś obietnica, to nie jest jakaś odległa przyszłość, tylko to już dzisiaj się dzieje. I osoby, które nie zagłębią się mocno w temat, to potem mówią głupoty, że, że to jeszcze jest właśnie pieśń przyszłości, że jeszcze to nie funkcjonuje. Więc można sobie poczytać chociażby współzałożyciel Tesli J B Straubel jest założycielem firmy, która zajmuje się recyklingiem baterii i pochwalił się wynikami rzędu dziewięćdziesiąt dziewięć procent odzyskanych surowców z akumulatora samochodu, czy tam ogólnie z akumulatora litowo-jonowego. Więc ta strata jest naprawdę niewielka i jest coraz lepiej. Tesla sama w swoim raporcie podaje recykling, w sensie podaje odzyskanie surowców na poziomie ponad dziewięćdziesiąt procent i to już się dzieje. Jakby cała branża recyklingu baterii jest bardzo dynamicznie rozwijającą się branżą i coraz więcej firm dostrzega w tym potencjał i coraz więcej firm zabiega o to, żeby te zużyte akumulatory skupywać, żeby je dostawać, bo to też są dobre pieniądze i to też jest kolejna gama e, przemysłu, która się tutaj tworzy i która bardzo dobrze zaczyna prosperować. Więc to nie jest tak, że te akumulatory gdzieś są składowane, czy są gdzieś e, wyrzucane, tylko te akumulatory naprawdę mogą mieć drugie życie i macie namacalne dowody.
E, W opisie filmu e, podrzucę Wam film właśnie do e, tego współzałożyciela Tesli, który otworzył firmę i tam macie pokazany cały proces, jak to wygląda, macie twarde dane e, i macie też w opisie raport Tesli, e, w którym też możecie przeczytać to, co ostatnio mówiłem w poprzednim filmie, czyli to, że też bardzo często mówi się o pożarach Tesli albo pożarach elektryków, a tam w tym raporcie macie czarno na białym napisane, że samochody elektryczne na tym samym dystansie, w przypadku tutaj Tesli, e, płoną dziesięć razy rzadziej i to wystarczy przeczytać raport. Więc zapraszam. Często przemilczaną sprawą jest również aspe-, aspekt serwisów samochodów. Czasami mówi się o tym, że faktycznie samochody elektryczne mają o wiele mniej części, e, silniki mają o wiele wyższą sprawność na poziomie ponad dziewięćdziesiąt procent, gdzie silniki spalinowe mają około czterdzieści do pięćdziesięciu procent, różnie to bywa, ale, e, bardzo rzadko mówi się o serwisach. Ja to też mówię z doświadczenia, nie poparte to jest na to, co teraz powiem, na różnych badaniach, tylko na moich własnych badaniach, moich własnych doświadczeniach. Chociażby to, że przejeżdżając tą Teslą czterysta tysięcy kilometrów, ani razu nie zmieniałem klocków hamulcowych, ani tarczy. Po pierwsze, e, aspekt, e, ekonomiczny, e, nie musiałem wydawać na to pieniędzy, po prostu. Po drugie, aspekt ekologiczny, e, czyli jeżeli jeżdżę po mieście, e, to nie wzbijają się w te pyłki ścierających się klocków i tarczy hamulcowych w powietrze. Drobnostka, ale zawsze coś. E, więc to jest duża zaleta. E, no i odzyskuje się energię, czyli całą energię, którą wykorzystujemy do napędzania samochodu elektrycznego, potem z powrotem odbieramy. I to jest fajny obieg zamknięty. Wczoraj jak wracaliśmy z Alp, doładowałem kilkanaście procent zjeżdżając z góry, gdzie w aucie spalinowym bym zużył klocki. No ale nie chcę znowu wchodzić w temat, y, przewagi jednej technologii nad drugą. Ogólnie chodzi o to, że, e, samochody elektryczne są, e, bardzo mało, e, mało awaryjne, są bardzo mało, e, kosztowne w utrzymaniu. E, I właśnie wracając do mojej Tesli, e, to poza jedną poważną awarią silnika, którą mogliście zobaczyć na tym kanale, e, która była naprawiona na gwarancji za darmo, to poza tym nic takiego poważnego się tutaj nie działo. Wahacze pierwszy raz wymieniałem po trzystu tysiącach kilometrów, raz może półoś była wymieniana na gwarancji, e, jakieś tam jeszcze inne rzeczy, ale generalnie, e, to, nie, to były drobne rzeczy. I co najważniejsze, to jest to, że w tym roku od stycznia zrobiłem już prawie sto tysięcy kilometrów. E, za chwilę będzie ponad sto tysięcy kilometrów, a mamy pierwszego listopada dzisiaj, e, czyli w jedenaście miesięcy ponad sto tysięcy kilometrów i w trakcie tego całego dystansu jedyne co zrobiłem, to wymieniłem opony z zimowych na letnie, a następnie raz mi się klimatyzacja zepsuła, zapłaciłem chyba dwa, dwa i pół tysiąca złotych za wymianę skraplacza, e, i to jest wszystko. Żadnych wymian olejów, żadnych klocków, nic. Także pod tym kątem naprawdę samochody są, e, ekologiczne, bo nie trzeba co chwilę zmieniać olejów, filtrów i przede wszystkim tankować paliwa.
A jeżeli mówimy już o tankowaniu, to trzeba wziąć pod uwagę, że też często błędnie są podawane informacje o tym, że prąd jest z węgla. Oczywiście w Polsce mamy taki miks energetyczny, że faktycznie duża część e, energii wytwarzanej w Polsce jest z węgla, ale są stacje ładowania, są sieci stacji ładowania, takich jak, tak jak na przykład Tesla lub Greenway, Ionity chyba też, które mają certyfikaty, z, certyfikaty energii z O Z E, czyli oznacza to, że ładując się na tych stacjach, ładujemy się z odnawialnych źródeł energii. Ja teraz jadąc przez Niemcy, już zrobiliśmy dzisiaj prawie pięćset kilometrów, widzicie to na przebitkach teraz. Co chwilę widzę farmy fotowoltaiczne, co chwilę widzę farmy wiatrowe, jest tego naprawdę mnóstwo i jest tego coraz więcej. I teraz, jeżeli faktycznie w jakimś kraju ładujemy się dzisiaj z węgla w jakimś tam stopniu, bo większość na przykład, znaczy może nie większość, ale dużo osób może mieć na przykład fotowoltaikę w domu, więc może ładować się prosto ze słońca i jedna z naszych Tesli, e, która <clears throat> w Ev rent e, e, stacjonuje, ładuje się tylko z fotowoltaiki, więc tam nie ma w ogóle argumentu i ładujemy tylko w dzień i tylko z fotowoltaiki. Czy jakieś inne osoby, które mają w firmie fotowoltaikę, czy ładują się na przykład na ładowarkach Tesli czy Greenwaya, mają ten, ten certyfikat, że ładują się z energii odnawialnej. I Tesla wprost poda- podaje informację, że tyle prądu, co zużyje się globalnie, to Tesla ekwiwalent tego wprowadza ze swoich sieci, ze swoich farm fotowoltaicznych. I nawet jeżeli się okaże, że dzisiaj nie ładujemy się ze słońca, ładujemy się na jakiejś sieci, która na przykład nie ma tego certyfikatu, albo ładujemy się w domu i faktycznie nie mamy fotowoltaiki, ładujemy się z węgla, to też często się poda- podaje informację, że przeliczenia ileś tam gramów C O dwa, emisji C O dwa na sto kilometrów. I już pomijam fakt, że większość osób, które robią takie filmy, takie materiały, to zawsze biorą tą skrajnie, to jest w ogóle taka śmieszna zależność, że zawsze w samochodach spalinowych bierze się tą skrajnie wysoką, e, czy skrajnie niską wartość, na przykład tam jak producenci podają od do, to tą najniższą i to nawet w tym filmie możecie zobaczyć, że tak jest, a na przykład w autach elektrycznych jest tak, że się bierze tą skrajnie wysoką. E, I to jest e, też ten, ten aspekt, że e, w przyszłości samochody elektryczne mogą wytworzyć sobie, znaczy możemy wytworzyć prąd do tych samochodów wszędzie. Jeżeli chodzi o paliwo, o ropę naftową, o, o benzynę i o, o diesla naszego później, które powstaje w, w procesie rafinacji ropy naftowej, to tam nie ma możliwości, żebyśmy byli bardziej eko, w sensie może da się coś tam zoptymalizować. To jest jedna rzecz, a druga to jest to, że nie wytworzymy tego sobie sami w domu. Dzisiaj może tej fotowoltaiki jeszcze dużo nie ma i farm wiatrowych też dużo nie ma, elektrownie są na węgiel, ale to jest dzisiaj, a to się zmienia z miesiąca na miesiąc i to widać, co się dzieje, ile farm fotowoltaicznych chociażby w Polsce powstaje przy autostradach. Więc plusem jest to, że za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat już większość energii będzie z O Z E, będzie odnawialna. Nie będziemy uzależnieni od krajów y, na, na przykład Arabii Saudyjskiej, która wydobywa ropę naftową. Nie będziemy musieli być uzależnieni, czy tak jak na przykład od Rosji, tylko będziemy mogli wytwarzać energię na własnym podwórku, tak jak my to robimy w przypadku naszej jednej Tesli w Ev Rent w Poznaniu. Wytwarzamy prąd na dachu i ładujemy do akumulatora. I to jest przyszłość, to jest alterna-, to jest przyszłość, którą możemy osiągnąć, a w przypadku auta spalinowego tak nie jest. Za chwilę przejdziemy do infrastruktury, ale pokażę Wam, jak to wygląda w Niemczech. Co chwilę są takie stacje, to jest stacja Fastned, bardzo fajna, e, fajny design, a tutaj mamy e, kilkanaście superchargerów i tutaj jest jeszcze McDonald's, pod McDo-, pod McDonaldem jest jedna stacja ładowania, więc trzy stacje ładowania w takim jednym punkcie i tych stacji naprawdę przybywa i są one cały czas rozbudowywane. Ani razu podczas tej podróży nie mieliśmy problemu, że coś było zajęte, coś nie działało. Wszystko jest jak najbardziej działa i da się jechać. Teraz zadam Wam inne pytanie. Czy chcielibyście, żeby Wasze dzieci mieszkające w centrum na przykład dużego miasta wdychały te wszystkie spaliny z samochodów spalinowych? Chodzi o to, że możemy tą emisję, która w przypadku samochodów spalinowych jest jakby lokalna, jest tam, gdzie jedzie samochód, nie jest gdzieś poza miastem. Możemy ją przenieść w przypadku samochodów elektrycznych już w tej najgorszej wersji, najgorszej opcji, że samochód ładuje się faktycznie z węgla, to ta energia jest produkowana gdzieś tam poza miastem, idzie kominami na kilkadziesiąt albo kilkaset metrów w górę i jest wypuszczane daleko, tak że nie musimy tym oddychać. W przypadku aut spalinowych e, ta finalna emisja i tak jest pod naszym domem. Ja to zauważam, bo od kilku tygodni czy od kilku miesięcy przestałem biegać po ulicach, bo często lubię dużo biegać i zacząłem biegać w parku. Nie lubiłem nigdy biegać dookoła w parku, więc biegałem wszędzie, ale po prostu zdałem sobie sprawę, jak duże zanieczyszczenie jest powietrza przez samochody. Akurat ja mieszkam w Warszawie, więc tam jest, szczególnie jeszcze przy lotnisku, tam jest duże zanieczyszczenie. I, i chodzi o to, że, żeby tą emisję wyrzucić. I w przypadku właśnie aut elektrycznych możemy to zrobić. Możemy ją po prostu wyrzucić i wtedy możemy cieszyć się no, po prostu lepszą jakością powietrza. A o dźwięku, no to to jest druga kwestia. Dźwięk to też jest zanieczyszczenie, też jest definiowane jako zanieczyszczenie i faktycznie w dużych miastach ten poziom zanieczyszczenia dźwiękiem też jest bardzo duży, bo samochody spalinowe no, są z reguły po prostu głośniejsze. Dlatego e, jest e, o wiele przyjemniej, gdy jeżdżam samochód elektryczny. I pytanie do Was, tak z ręką na sercu, odpowiedzcie sobie sami, czy wolelibyście, żeby wasze dzieci wychowywały się w tym świecie, gdzie jeżdżą tylko samochody elektryczne po mieście, czy w tym świecie spalinowym, gdzie jeżdżą świata, samochody spalinowe i, i trochę zatruwają to środowisko i to powietrze lokalnie.
Hitched a ride into the sunset.
A teraz kilka słów o wodorze. Często osoby, które krytykują samochody elektryczne, mówią, że wodór to jest jedyna słuszna przyszłość, jeżeli już nie samochody spalinowe. Natomiast z wodorem jest sprawa trochę skomplikowana. Po pierwsze, weźmy pod uwagę to, że do wyprodukowania wodoru potrzebujemy... Co potrzebujemy w zasadzie? Przede wszystkim prąd, bo e, potrzebujemy prąd, żeby dokonać elektrolizy albo e, żeby... Zresztą w, w, produkcja wodoru w wyniku elektrolizy w Polsce to jest mały ułamek. Z kolei w większości produ- produkuje się go z gazu ziemnego. Ja nawet jakiś czas temu byłem w Trzebini, tam gdzie produkuje wodór P K N Orlen. Możecie ten film też tutaj na górze zobaczyć. I zobaczcie, jak skomplikowany to jest proces. I teraz, żeby wyprodukować kilogram wodoru, nie wiem ile trzeba zużyć kilowatogodzin, ale na pewno więcej niż żeby na przykład przejechać sto kilometrów e, samochodem elektrycznym. Dlatego, że jeden kilogram wodoru wystarcza na około sto kilometrów e, przejechania samochodem wodorowym, z czego mamy tylko dwa samochody takie na rynku. Więc pytanie, czy nie lepiej od razu tego prądu wpakować do akumulatora samochodu elektrycznego i nim pojechać na przykład pięćset kilometrów, zupełnie strzelam, jeżeli chodzi o liczby, tylko żeby pokazać, że jest to więcej niż produkować wodór, transportować go, przechowywać w specjalnych warunkach, specjalnymi cysternami przewozić, magazynować. No to cała jakby ta technologia wokół tego jest trudna. Więc tutaj polecam jeszcze zgłębić tą wiedzę, zanim będziemy, będziemy mówić, że wodór jest lepszy od elektromobilności. Wodór moi, moim zdaniem do samochodów już się raczej nie przyjmie, może do ciężarowych, ale biorąc pod uwagę ostatnie plany na rozwój sieci doładowania ciężarówek elektrycznych i to, co się dzieje i będzie działo w następnych latach w Europie, to myślę, że i tak ciężarówki bateryjne e, też będą miały tutaj duży udział w rynku. No i przede wszystkim Tesla już w grudniu ma rozpocząć pierwsze dostawy do Pepsi i to będzie pewnie taki kolejny krok milowy, który e, przyspieszy rozwój tego segmentu ciężarówek elektrycznych. Wtrącę tutaj jeszcze małą reklamę. Jakbyście chcieli przetestować, jak to jest faktycznie z samochodem elektrycznym, chcielibyście się przejechać lub wynająć, zapraszam do mojej wypożyczalni Ev Rent, gdzie możecie kupić jazdę testową, możecie to nawet kupić w sklepie, który jest podlinkowany w opisie filmu. Możecie kupić sobie taką jazdę testową godzinną każdą Teslą w Polsce, we wszystkich dużych miastach lub wynająć sobie na dobę i wtedy faktycznie możecie zobaczyć, jak to jest z elektrykami na co dzień. Wcześniej mówiłem, że muszę się odnieść do filmu o tym, czy samochód elektryczny jest bardziej ekologiczny, czy samochód spalinowy. Chodzi o to, że jakiś czas temu odezwał się do mnie jeden z moich widzów. Nie chcę na razie zdradzać imienia i nazwiska, ale dodam tylko, że to jest kapitan statku, kapitan kontenerowca który dał mi wiele różnych argumentów i tutaj zwrócił uwagę, że było parę błędów. Ja ten film planuję sprostować, gdy tylko się uda spotkać i nagrać może jakiś wspólny materiał, to wtedy zrobimy bardziej taki zgłębiony, zgłębiony materiał o tym, ale teraz podam wam przykład. Cytuję tutaj maila. Należy także wspomnieć, że transport morski jest najoszczędniejszy na świecie. Może, może jeżeli chodzi o jednostki, to tak nie wygląda, ale przeliczając zużycie paliwa, która niezbędna jest do przewiezienia jednej tony, to zostawia w tle transport drogowy, nie wspominając już o transporcie lotniczym. Aby taka ciężarówka dwunastotonowa zrównała się w zużyciu paliwa potrzebnym do przewiezienia jednej tony z takim kontenerowcem, na którym pływam, to powinna zużywać około jeden przecinek siedem litra paliwa na sto kilometrów. To jest jakby część. Mail jest bardzo długi, jest bardzo dużo konkretnych argumentów i tutaj małe sprostowanie, e, ale więcej e, już wkrótce, bo teraz też mam takie postanowienie, że w wyniku tych wszystkich informacji, dezinformacji w zasadzie, które są e, siane przez osoby, które nie są ekspertami w danych dziedzinach, postanowiłem wykorzystać moje zasięgi, moje możliwości i nagrać kilka kolejnych filmów z ekspertami, prawdziwymi ekspertami, którzy na co dzień zajmują się czy to elektromobilnością, czy to energetyką, po to, żeby mieć rzetelne źródło informacji, a nie to, że ktoś sobie e, skopiował czyjś e, jakiś anglojęzyczny kanał albo po prostu zainspirował się jakimś artykułem na portalu, który kompletnie nie zajmuje się tematyką czy to elektromobilności, czy to energetyki. Dlatego w ramach tego po prostu postanowiłem zrobić taką serię i jak tylko dostanę zgody od osób, bo już wiem, z kim chcę porozmawiać, to na pewno na kanale zobaczycie wkrótce takie filmy. Na koniec tego materiału chciałbym Was zainspirować do tego, aby wyciągać zawsze swoje zdanie i nie słuchać, nie powielać zero-jedynkowo tego, co czytamy albo tego, co oglądamy, tylko żeby traktować to jako drogowskaz do wyrobienia własnej opinii. I zawsze warto to robić, jeżeli już e, interesujemy się tym tematem samochodów elektrycznych, to to jest na tyle skomplikowane zagadnienie, że warto przeczytać bardzo dużo artykułów na ten temat, różnych badań i dopiero wtedy robić jakiekolwiek materiały. I z tym Was zostawiam. Bardzo dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!
I know you don't mean to, but you're blocking my view. I know you got issues, but I got my shit too. I don't wanna be.